Powiem tak, najdziwniejsze w jeździe elektryku jest to, że uruchamiasz ten silnik i szukasz tego włącznika, a tu nie ma. I on już głośniejszy dużo nie będzie. Chociaż ten akurat wydaje dźwięki, szczególnie Zero wydają dźwięki. Trochę jak startujący e, kurde, statek kosmiczny, bo nawet nie samolot. No, właśnie. Zaskoczenie mimo wszystko ludzi jest nieprzeciętne. Moje uszanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony. Dzisiaj na zero S R F, czyli bardzo szybkim elektryku prosto z Ameryki, z gorącej Kalifornii. Tak, podobno sto procent amerykański sprzęcior. Tam już od jakiegoś czasu sprzedawany i się przyjął w bardzo specyficzny sposób. <laughs> Ale o tym, do tego pewnie zaraz dojdę. Dziś zapraszam Was nie na test, tylko po prostu na taki zwykły, zwykły mój przejazd do pracy. Mamy poniedziałkowy poranek, godzina dziewiąta trzynaście. Do dziesiątej jest plan dojechać do firmy. Mm. Jadę sobie dla odmiany przez miasto, a nie przez trasę. Na trasie już jeździłem tym sprzętem, już sprawdziłem jego możliwości mniej więcej, bo no, w maksymalnej prędkości się nie rozpędzałem. Trochę się cykałem. Nie, tam po prostu e, nie było mi to potrzebne najzwyczajniej w świecie. A rozpędza się bardzo szybko do pełnych prędkości. E, o, jaka ciekawostka. Czy ja widzę mini na L C? No mniejsza. E, tak, to będzie jak zwykle e, taki bardzo mocno rozbity vlog, ale postaram się pogadać jak najwięcej i przedstawić Wam e, tą maszynę jak najlepiej potrafię. E, a, a może nie tyle co przedstawić ją, bo oczywiście się nie, przy, nie przyłożyłem, e, nie sprawdziłem nic na temat tego motocykla, nawet nie oglądałem ani jednego testu, także mam czystą głowę, tylko moje czyste doznania z jazdy z tym sprzętem. Wiem, że to jest ekwiwalent tysiączki, czyli jakieś pewnie tam, nie wiem, sto trzydzieści koni, może sto pięćdziesiąt. E, no, na tyle przyspiesza, no bo faktycznie te trzy sekundy do setki to robią wrażenie. E, opa. Do stu sześćdziesięciu na Instagramie był filmik pokazany, jak to, jak to przyspiesza. No odpycha się ładnie, no co tutaj ja wam mogę powiedzieć, jak na elektryka przystało. Go!
E, konkurent, <laughs> zresztą widzieliście, e, jest to konkurent do LiveWire'a, a przynajmniej gdzieś tam takie porównania mi śmignęły przed oczami. Tak, no jest to na pewno podobnie mocna maszyna. Czy w pełni konkurencyjna, nie wiem, wydaje mi się, że LiveWire poza podobnymi przebiegami, które można osiągnąć na nich, jednak był trochę bardziej narowisty. Może, może to moje mylne wrażenie, ale wydaje mi się, że taki był bardziej zero-jedynkowy na do, przy dodawaniu gazu w tym trybie sport. Natomiast faktycznie tutaj mamy większe różnice między, w zero mamy większe różnice między trybami jazdy. Ja konkretnie jadę sobie w tym momencie w trybie Eco, bo już jeździłem na sporcie, jeździłem na streetie. Natomiast dla odmiany chcę zobaczyć, jak wygląda tryb Eco, bo te przyspieszenia właśnie jeszcze w trybie sport od osiemdziesięciu do stu dwudziestu bodajże sekundę mu zajmuje. Nie wiem, nie, nie byłem w stanie się skupić, licząc może na filmiku to gdzieś wyjdzie, jak później pokażę tryb sport. Natomiast właśnie w trybie Eco chcę jechać, bo e, co jest najlepsze, znaczy najlepsze, co najlepsze w trybie Eco, e, to, że najlepiej działa hamowanie silnikiem. I tutaj ten taki mały potencjometr e, na wyświetlaczu jest pokazane, ile faktycznie tam przybywa nam tej mocy e, z hamowania. W trybie sport myślałem, że nie ma w ogóle odzyskiwania mocy z, e, na hamowaniu, a to jest dość istotne. I teraz tutaj odpuściłem gaz, nie dotykam hamulca, on hamuje bardzo, bardzo ambitnie. I to czuć, bo jak naciskam w tym momencie, całe ciało mój naciska na, na manetki. Oczywiście nie jest to tak, aż tak drastyczne, jak nacisnę hebel, bo ten jest cholernie mocny, ale no to by, to by się wszystko, hmm, to by się wszystko zgadzało, bo no doznania z przyspieszania są równie, znaczy są bardzo fajne, więc dobrze byłoby też tak szybko się rozpędzić, jak i zahamować. Na pewno rzuca się też w oczy kwestia przyspieszania. Z trybu sport na eko, jak przeszedłem, to wydawało mi się, że ten silnik się po prostu popsuł, bo był taki słaby. Teraz jak wsiadłem na niego bezpośrednio z samego rana i, i, i jadę w tym trybie eko, to nie, nie wydaje mi się, żeby był słaby albo zepsuty, tylko wręcz mam dużo i tak więcej mocy niż w mojej T R C. Także jazda dzisiejsza będzie bardzo porównywana do tego, co po prostu na co dzień w moim codziennym pojeździe może, mogę osiągnąć. I w ogóle podzielę się z Wami bardzo ciekawym spostrzeżeniem, ponieważ jak wyjeżdżałem w sobotę po pracy do domu, to miałem sto procent baterii, osiemdziesiąt kilometrów zasięgu, e, przynajmniej pokazywał mi właśnie po trybie, znaczy po jeździe w trybie sport, pokazywał mi, że maksymalnie na, na, przy takim trybie jazdy moim e, zrobię maks z osiemdziesiąt kilometrów na pełnej baterii. Oczywiście E, do dnia dzisiejszego mam w tym momencie sześćdziesiąt sześć procent baterii, e, i zasięg, jak wyjeżdżałem dzisiaj z domu, był dziewięćdziesiąt kilometrów, jest teraz dziewięćdziesiąt dwa. E, dziewięćdziesiąt jeden no w tym momencie, e, bo pod górkę, ale to jeszcze pewnie odbuduję. E, zrobiłem już sześćdziesiąt jeden kilometrów, czyli sto pięćdziesiąt kilometrów na tym, e, naładowaniu w takim trybie jazdy na pewno osiągnę, a może nawet i więcej. Niesamowite to jest, że, e, coraz więcej mi pokazuje. Podobno maksymalnie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na baterii można zrobić i zaczynam w to wierzyć. I postaram się to dzisiaj nawet, może nie dzisiaj, ale, e, mniej więcej sobie samemu udowodnić, e, żeby wykonać jak najwięcej tych kilometrów. E, i faktycznie ciekaw jestem, czy, e, czy te dwieście osiemdziesiąt jest osiągalne. Bez jakiegoś tam maksymalnego przeginania, delikatnie, spokojnie, na luzie będę sobie dzisiaj, e, jechał. Na tyle, co ma mocy, e, to i tak będę najszybszy tutaj, e, na drodze. Oczywiście takie klasyczne jakby, mm, zasady eco-drivingu, jak w spalinówce, tak i na elektryku, e, obowiązują. E, także, e, jak najwięcej sił hamowania właśnie silnikiem, zwłaszcza w trybie eko, i, i będę się starał może nie, nie odwijać jakoś tam piekielnie mocno, chociaż pewnie... O! Zasięg mi spadł! Mam osiemdziesiąt osiem kilometrów zasięgu. Uuu. No dobra, ale nie będę się jakoś specjalnie oszczędzał. No i teraz jechałem te sto dwadzieścia na godzinę, bo tyle maksymalnie pozwala mi jechać w trybie eko. W ogóle widzicie, że ludzie i tak rozjeżdżają się, mimo że mnie nie słyszą, przynajmniej w teorii. No w każdym razie powyżej setki już faktycznie kot-, zaczyna kotłować i już mi zasięg z dziewięćdziesięciu na siedemdziesiąt siedem spadł. Ale spoko, zaraz wjadę znowu w korki i będzie, będzie luzik. Natomiast ciekawe jest to, że jechałem sto, e, tą, tą sto dziesięć na godzinę, sto dwadzieścia cztery, e, watogodziny na kilometr. Pokazywał mi licznik, e, spalania, że tak powiem. A jak się tylko schyliłem, to już jedna watogodzina do, e, spadła. Także opory powietrza przy moim, moja masa i, i mój wzrost też są tutaj dość kluczową sprawą. E, więc przynajmniej w teorii ja nigdy nie wykorzystam pełnego zasięgu na, e, pojeździe elektrycznym. No myślę się, że te dwieście osiemdziesiąt kilometrów, które oni podają, to jest, e, jazda właśnie na trzy czwarte jakby gazu. E, także do tych dziewięćdziesięciu na godzinę i wtedy dwieście pięćdziesiąt kilometrów na pewno tym sprzętem można osiągnąć nawet mimo tam, em, przyspieszania jakiegoś takiego mocnego na mieście. Podobnie będzie ze sto dwudziestką piątką.
Bo tamta robi, ma te same baterie i dwieście osiemdziesiąt podobno robi. Muszę dzisiaj sobie podłączyć O B D do tego sprzętu, bo ma takowe, i zobaczyć, co to za błąd mi się tutaj pojawił na wyświetlaczu. Czy ja wiem, co to za błąd, bo to jest coś z ładowarką, bo nie potrafiłem odpiąć ładowarki. Okazało się, że po przekręceniu kluczyka ona sama puszcza, jakby, znaczy taka przejściówka, bo tutaj jest, jest, jest konkretna przejścióweczka. Gdyż ponieważ firma Zero, wyobraźcie sobie, nie daje kabla w oryginale, a przynajmniej Zero w Ameryce nie daje kabla do ładowania tego sprzętu, no ponieważ każdy właściciel Tesla, który kupi taki sprzęt, on na pewno będzie miał kabelek u siebie w domu, na ścianie, już wisiał, szybka ładowarka. Szybka ładowarka, dzięki której ten sprzęt ładuje się w dwie i pół godziny od zera do stu. Także całkiem nieźle chyba, nie? Harley, na, dla porównania LiveWire, ładuje się do setki przy szybkiej ładowarce w tym, tym, tym jakimś trzecim trybie, a ten tylko drugi tryb obsługuje, nie wiem jak to dokładnie Wam określić, to LiveWire się naładuje w godzinkę niecałą do, do stówki, także jeszcze szybciej, no ale mankament tego jest taki, że Harley'a z gniazdka takiego domowego, standardowego dwieście dwadzieścia naładujecie w jedenaście godzin od zera, a ten się naładuje w godzin cztery i pół. Także rewela. Tak jak ja go ładowałem od tych czterdziestu procent, no to dwie godzinki miałem naładowany sprzęt do pełna, także przyjechałem do pracy, zrobiłem podstawowe rzeczy i już miałem naładowany do pełna sprzęt, mogłem lecieć, załatwiać jakieś różne dziwne sprawy swoje. W ogóle bardzo fajnie się ta maszyna prowadzi. Jest oczywiście naszpikowana elektroniką, e, kontroler trakcji, które w tym momencie nie wiem po co mam ustawione w tryb, a nie, street, nie sport. Natomiast e, z czym się różni street od sporta? Na przykład w sporcie e, pozwala na większy uścisk tylnego koła jakby, e, a przynajmniej tyle zauważyłem. E, także to chyba jedyna zmiana. A zmienię sobie na Rain Sport. Nie, no Street Sport, dobra, to luz. To z automatu jest w streetie, to takiego też sobie zostawię. Tutaj mamy naprawdę bardzo dobre gumy, bo to są Pirelli Diablo Rosso chyba trójki. I powiem wam, jest to imponujące odczucie, jak przyspieszacie ostro, jeszcze nie daj Boże w skręcie, i czujecie, jak mocno ta guma walczy o przyczepność, jak bardzo ona tam tańczy, albo próbuje tańczyć. I oczywiście przy zero F jest kilka filmików w internecie, gdzie jeśli oglądacie na przykład Fortnite'a, to Fortnite chyba on jest, no, to, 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 to tam pokazywał właśnie, co jest nie tak z motocyklami elektrycznymi i na przykład właśnie jak Zero potrafił uciec spod dupska właścicielowi. O, wyświetlacz mi się przełączył w końcu na tryb dzienny. <laughs> Z jakim opóźnieniem.
E, no i, i, i że, że właśnie ma tyle mocy, że gdzieś tam ucieka. Nie wiem, ja tą sto dwadzieścia pięć jak jeździłem, próbowałem wprawić w poślizg, mimo braku kontroli trakcji nie dałem rady. E, ona po prostu jechała jak po sznurku, ale ona ma też e, Pirelli Diablo. Także mm, wydaje mi się, że po prostu Amerykanie się nauczyli i wsadzili tam lepszą gumę. Tutaj przy takich długich łukach e, ja mam teraz standardowe ustawienia zawieszenia, nic tutaj nie kombinowałem, nic nie dziarałem. E, można je oczywiście mocno pozmieniać. Natomiast na tym ustawieniu zawieszenia przy długich winklach faktycznie czuć tą masę, że on sobie pracuje e, i, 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 i trochę nawet buja miejscami, ale dzięki oponom e, i dzięki takiemu dość komfortowemu nastawieniu, to powiem wam, że jest dość pewnie się pokonuje każdy łuk, każdy zakręt. E, I tej masy, jak to zwykle w elektryku, po prostu nie czuć. Jest to wszystko tak zrobione, żeby e, było e, jak najbezpieczniejsze, plus kontrola trakcji. Także e, no trzyma się to kupy wszystko. Powiem wam, fajne jest tak, taka odmiana. Cicho, spokojnie, bez żadnego e, szele, znaczy tylko z szelestem, bez żadnego ryku. Maszyna się fajnie prowadzi, zajebiście przyspiesza. Dzisiaj muszę ogarnąć aplikację, jak to działa, bo jest tryb custom tutaj jeszcze i ten podobno można tam mocno namieszać przez ustawienia manetki, hamowania i tak dalej. No i właśnie o tym hamowaniu silnikiem mówiłem w przypadku e, LiveWire'a, że tam te hamowanie silnikiem zawsze było jakby bardziej wyczuwalne. Tutaj w trybie sport praktycznie go nie czuję. E, natomiast w trybie custom mogę sobie to ustawić, żeby nie dość, że dobrze przyspieszał, bo w trybie sport, ale miał też mocne hamowanie silnikiem. I takie coś bym sobie ustawił, taką mapę i zobaczył wtedy, na ile mój styl jazdy mi pozwoli przejechać, ponieważ LiveWire'em pałowanym na, na maksa e, zrobiłem na luzie sto dwadzieścia kilometrów, a tutaj myślę, że do stówki bym tylko dobił. Także nie za bogato. No i ciekaw jestem, czy też ten wyświetlacz, który powinien być teraz na biało, bo jest pełne, pełne światło, dlaczego on na czarno świeci mi? Ładna ta Panamerka czwórka, jak ta, te poprzednie były do dupy, to ta jest naprawdę śliczna. Chociaż ja choruję na Cayenna. Ale starego Cayenna, tego brzydkiego. Nie no, prowadzenie naprawdę podoba mnie się tego sprzęta. Znaczy te gumy tak kleją, kurde, jak mi się to podoba. Jak ja to lubię. Trrr.
No teraz, teraz maksymalny gaz i w tym trybie street on, on bardzo dobrze się trzyma, bez żadnej dramaturgii, bez niczego. No, na, na trybie sport, e, z trakcją na sport dużo ciekawiej się dzieje. Street, sport. Tak jest. Siemaneczko i zobaczymy, jak szybko mi bateria zejdzie, bo mam na chwilę obecną czterdzieści dziewięć procent, sześćdziesiąt sześć kilometrów zasięgu, osiemdziesiąt kilometrów zrobiłem, więc i tak jest całkiem nieźle. Widzieliście, jak on teraz się bujał? Ciekawie, co? A teraz sobie wezmę tryb street, żeby nie było aż tak ostro. Swoją dobrą, dobra opcja jest taka, że nie mamy tutaj sprzęgła, bo jest szansa mocniej się chwycić kierownicy przy przyspieszeniu. Bo faktycznie jak przyspieszacie na full w trybie sport, to no, gałki oczne cofają się na tył głowy. No ale jak już mówiłem, heble też są dobre, więc przy hamowaniu wszystko wraca do normy. Oczywiście moja droga do pracy nie wygląda tak jak teraz. Nie kręcę się tak yy, dookoła. Ale że jest tak fajnie ciepło. Mam jeszcze piętnaście minut na dojazd. To czemu by nie? Jak najwięcej tego zasięgu starać się wykorzystać. O, fajny Duke stał na górze. sto dwadzieścia pięć. Uuu! Ale wiecie co? Tutaj po takiej kostce jak jadę, powiem wam, że z tego co pamiętam, to LiveWire'em tutaj podskakiwałem, kręgosłup mnie bolał niesamowicie. Raz od przeciążeń z przyspieszenia, a drugie, że właśnie od tych dołów. A tutaj naprawdę jest bardzo fajnie, wy-, mięciutko, wygodnie, przyjemnie. Podoba mnie się. I lecimy. Op. No, przepana. No dobra, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że jednak, jednak będę miał ten zasięg bliżej stu czterdziestu kilometrów. Choć, e, przyznam, że troszkę go pomęczyłem. Uch! Ale wyłączymy kontrolę trakcji. O, teraz to tak. No teraz jakby był zepsuty. No tak, ale to teraz ma sens.
A propos właśnie jakości wykonania, typowo po amerykańsku, tudzież po teslowemu. Eee, na przykład tutaj zbiornik paliwa ma e, co najmniej dwa odcienie e, tego, nie wiem nawet jak to nazwać, niebieskiego. Co to jest za kolor? Kurde, jakaś kobieta by się przydała, to by odpowiedziała na to pytanie. Dla mnie to jest... No jest, bo jest. Stan licznika na chwilę obecną pięćdziesiąt dziewięć kilometrów zasięgu, czterdzieści trzy procent baterii i osiemdziesiąt osiem kilometrów już zrobione na tym ładowaniu. No, no to widzicie, sto pięćdziesiąt kilometrów na chwilę obecną jest do wykonania. O, bo już mi skoczył zasięg z powrotem na sześćdziesiąt. Także te sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt kilometrów takiej jazdy e, ambitnej, ale bez strasznego jakiegoś mocnego pałowania i da radę wykonać. Więc no może lżejszy kierowca, chociaż ta, tutaj przy tej masie, znaczy przy tej sile masa, myślę, że nie będzie miała jakiegoś takiego dużego znaczenia, bo ta moc wątpię, żeby odczuła nawet pasażera. A kto tu tak, co to tak wszyscy wolno jadą? Za, za żółte tyczki tu stoją? Jakby się ich bali? O co chodzi? Hm. <laughs> Tutaj jest taki e, ciekawy punkt poboru opłat. E, chłopaki się chowają tutaj w jednej z tych uliczek. O, a propos. Tada! A że motocykliści lubią startować łącznie ze mną od tych em, fotoradarów właśnie tutaj w tym kierunku, bo jest długa, fajna prosta i często jest tutaj puściutko. To można sobie pozwolić. No i chłopaki o tym wiedzą. No i nie ma, nie ma to tamto. Drapią ostro. Drapią ostro za takie przewinienia. Ale ostatnim razem, jak jechałem, to yy, za późno wyszli z samochodu, a usłyszeli, że jadę. Ja wtedy chyba jechałem... A, Panameryką jechałem. Tak więc słyszeli mnie, ale za długo, nie wiem, zajadali się pączkami <laughs> i, i, i nie zdążyli mnie jakby schaltować. Aczkolwiek nie miałem wtedy dużej prędkości. Tak sobie myślę, przekładając to na, na ten motocykl, to mogłoby być tak, że nawet by mnie nie usłyszeli, abym przemknął na pełnej pale. Ale ja tak nie robię, jeżdżę bardzo kulturalnie. Może niekoniecznie do końca przepisowo, ale bardzo kulturalnie.
No i teraz zobaczcie, e, dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Dojechałem do domu raz i to takim bardzo szybkim tempem. Dojeżdżam do pracy, e, dnia kolejnego już takim tempem wycieczkowym, że tak powiem. Jeszcze na trzeci raz mi się, e, spokojnie uda dojechać do domu. Jeszcze z małym zapasem. I mimo że nie jeżdżę maksymalnie jakoś, e, szalen, szalonym tempem. Teraz dojadę do pracy, no i dobra, mogę go nie ładować, do domu mi spokojnie starczy, ale dajmy na to, że, e, gdzieś jednak będę musiał jeszcze podjechać po drodze, to sobie doładuję ten motocykl te pół godzinki, dojdzie mi te, nie wiem, trzydzieści kilometrów zasięgu. Spoko, wystarczająco na codzienne latanie z domu do pracy. Okej, to dalej jest drogi sprzęt, ale jeśli to stanieje i będzie miało takie parametry, to dalej będzie moim zdaniem całkiem opłacalne. E, nawet zobaczcie, Mazda, jest ten model, już nie pamiętam jak on się nazywa, e, M X pięć, elektryczny, elektryczny, jest C X pięć i, i wersja elektryczna. E, i tam Mazda specjalnie włożyła takie, a nie inne baterie, żeby zaoszczędzić na koszcie pojazdu, zaoszczędzić na wadze, a przede wszystkim uznali, że przebieg dwieście kilometrów, em, samochodem tego typu jest w stu procentach wystarczalny, bo z ich doświadczenia właśnie tak, e, jeżdżą tego typu samochody. Więc po co wsadzać większą, droższą baterię? Nie ma sensu. Nie wiem, czy to jest poprawne tłumaczenie, bo zawsze warto mieć w zapasie te, te kilka kilometrów, e, tak jak ja będę miał tutaj teraz. <clears throat> Ale no coś w tym jest, że, że aż takiego zasięgu nie potrzebujecie potężnego. No i dobra, dojechałem do pracy i podsumowanie. dziewięćdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, pięćdziesiąt jeden kilometrów, e, e, przepraszam, pięćdziesiąt jeden kilometrów zasięgu, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, e, przejechałem, trzydzieści sześć procent baterii, e, pozostało, więc chyba całkiem nie najgorzej. No dobra, no to tyle na dzień dzisiejszy. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.
Give me what I'm looking for.